Bo jak to często w Soulsach bywa, jest jakiś dropdown. O Jezu, ominąłem, tak? To w drugą stronę jest. Zawsze zapominam, w którą stronę jest ten dropdown. I nawet nie jest bardzo ukryty, bo słyszymy, że gdzieś tam Siegmeyer, czy Siegward, o, Siegward się zastanawia, co tu się dzieje. O. I sobie z nim gadamy, ale on jest trochę concerned tym, że w tym miejscu jest wielki, jebany, ognisty demon. I to jest trochę najsłabszy moment dla mojej broni, bo ja mam ognistą broń, więc będzie ode mnie przyjmować mniejszy damage. Ale plus jest taki, że jak tylko go spulujemy, to Siegward przyjdzie nam na pomoc. Tak naprawdę Siegward potrafi go wysolować. Więc jakbym bardzo chciał, to bym mógł całkowicie olać to i dać mu go zabić, ale trochę mu pomożemy jednak. Okej, trzymamy się jego dupy. Okej, nie wykonał tego ataku, którego nienawidzę, bo on ma oczywiście AOE, czyli wybuch, więc no to by bolało. Pogadamy, dostaniemy Siegbroj, dostaniemy też Toast i dostaniemy też Sen. I wrzucimy sobie sen od razu. Right here. I panko mamy. Prrr. I tak, jakbyśmy nie zaczęli z ognistym gemem, to mamy go stąd na przykład. Jakby ktoś chciał bardzo sobie dalej zrobić broń. Duża pałka też ma bardzo fajna broń na sam początek. Chyba nigdy z nią nie przeszedłem gry, tak naprawdę mi się wydaje. I mamy północny set. Od razu sobie kawałek go założymy. Bo go lubię, bo mi się podoba po prostu. Pyk. Na rękawiczki mnie, <clears throat> że tak powiem, nie stać, bo są za ciężkie jeszcze, żebym je nosił. I tak, widzimy, że tu wiszą klatki. Akurat te jeszcze nam nic nie robią złego, ale soon enough to się zmieni. Bardzo soon. A jak widać, te już możemy namierzyć, więc jak tylko tu podejdziemy, to one się aktywują i będą nas chciały zabić. Kolejne dusze, nęcące czaszki. Dobrze. I tu mamy dwa psy, które zaraz po premierze lubiły wejść w ścianę i już nigdy nie wyjść. Więc one to były nie zawsze, bo czasem były zbugowane po prostu. Są kolejne pułapki, tym razem cztery, a nie dwie. I one aktywują się dopiero wtedy, kiedy zaczniemy otwierać tą skrzynkę. Nic innego ich nie aktywuje, z tego co mi wiadomo. O, i zobaczymy, czy... Okej, akurat nie mieliśmy tej wątpliwej przyjemności, ale te klatki nie tylko atakują, tak sobie łapkami, nóżkami, tylko czasem też rzucają gównem dosłownie. I tak, te dwie panie. Jedna pani to jest źle. Dwie panie to jest jeszcze gorzej. Szczególnie w takim ciasnym pomieszczeniu, więc ja polecam to miejsce zazwyczaj sobie ominąć.
Bo z nich nic nie dropi, nie ma sensu. Znaczy chyba, że chcemy je farmić na przykład dla seta ich albo dla broni. Ale ja nie. Dziękuję, dziękuję. I się dropujemy troszeczkę niżej, bo przed nami jest ring. Jeden z moich ulubionych ringów w grze, który pewnie będziemy długo nosić, który nosiliśmy też w dwójce. Jest kość, która mówi, że no to jest koniec. I tak, tu jest takie coś, że no chyba słabo, nie? Więc tam się chyba nie dostanę. A jednak da się. Po pierwsze, wystarczy się tam zrolować na tą platformę i jesteśmy na miejscu. Tak naprawdę jakby był na full HP, to chyba nawet nie zginąłbym, dropiąc się na sam dół. I mamy seta z Mirry oprócz czapki i ringa, o którym mówiłem. Załóżmy też ten, bo czemu nie? I tyle. Teraz mamy już... Aha, właśnie. Teraz mamy już koniec tego miejsca, którego ja bym chciał. I w trójce Dark Souls 3 jest piękny pod tym względem, że mamy tą... Nie musimy sobie tutaj ustawiać na dole, na szybkim menu do używania, tylko jeśli są itemy, które powiedzmy używamy czasem albo często, ale nie chcemy ich szukać w plecaku, to możemy je sobie tu wrzucić. I ja zawsze sobie tu właśnie wrzucam po pierwsze żar, a po drugie kość wiodącą do domu. Bo to są itemy, które się używa często, ale nie na tyle często, żeby je ustawić na quick barze. Więc sobie użyjemy kości wiodącej do domu, wrócimy do kapliczki, wydamy te dusze, bo trochę się ich nazbierało. Chyba nie mam jeszcze tytanitu 6, co? <laughs> Nie, mam 2. Więc sobie tylko polewelujemy troszeczkę. Tak i tak. W zasadzie jestem bardzo blisko levela, ale nie powinienem zginąć, więc idźmy dalej. A nawet jak zginę, to pewnie uda mi się wrócić. Dobra. Wróćmy się z powrotem do walącego się mostu, bo tutaj jesteśmy zaraz przy tym miejscu, gdzie gigant strzelał swoimi wielkimi dzidami, więc już w nas nie będzie strzelać, możemy sobie spokojnie wszystko zlutować, bez żadnego stresu, że zaraz znowu mnie odrzuci i spadnę. Git. Wielka maczeta, proszę bardzo. Bardzo rzadko mi to pada. Chyba drugi raz w życiu widzę, żeby to mi poleciało. Tak mi osobiście. Dobrze, i teraz tak, ci panowie są nam już w ogóle nie straszni. Chociaż, no niestety nasz kolega gigant czasem ma problem z tym, żeby przeładować swoją dzidę, znaczy swój łuk i nie atakuje za szybko. Ale jak trafi, to zabije na strzała. No, więc on nam już w ogóle damage'u nie robi i możemy sobie wszystko pozbierać.
I tak, młoda biała gałąź. Kolejna, ale to są inne młode białe gałęzi niż ta, którą dał nam gigant. Bo on właśnie nam dał <clears throat> małą białą gałąź na znak pokoju. I dzięki temu już wie, że jesteśmy przyjaciółmi, żeby do nas nie strzelać, żeby nas nie zabić. Tylko że tak. Mamy dwa typy młodych białych gałęzi i one wyglądają identycznie. Problem jest taki, że jak użyjemy tej jednej, to on może zacząć znowu nas atakować. A te trzy możemy sobie zużyć bez żadnego problemu, bez żadnych konsekwencji. Spokojnie. Tutaj na boczek jak się pójdzie, to nas czekają dwa kolejne itemy. A nawet tu jest set cały, tylko tu uwaga, bo tu jest ambush, ała. Tak jest, ten pan ma plumber i mamy set kapłana. Tu kawałek dalej mamy popioły, czyli coś, co jest chyba tylko w trójce. Popioły dajemy babeczce, która jest NPC-em, jest vendorem w Firelink Shrine i dzięki temu zwiększa się jej i zwiększa się ilość itemów, które ona sprzedaje. O Jezu. Pieprzone drewno. I tak, w tym momencie mamy to wyczyszczone i dzięki temu, że zdobyłem te itemy, możemy teraz się przenieść w jeszcze inne miejsce, ale jako że jestem już tutaj, to możemy sobie, żeby się nie wracać później dalej, zeksplorować jeszcze inną lokację. Znaczy tą samą, ale troszeczkę dalej. Tu trochę przyspieszę, żeby mnie baba nie zobaczyła, bo baby są wkurwiające. I idziemy tędy. Tu jest kolejny pan z garnkiem. No, miałem nadzieję, że uda mi się go dobić. Ale nie. Fuck, come on. Dobra. I tak, tam widzieliśmy, że coś dostało damage i coś umarło. Otóż nad nami są kolesie, którzy rzucają firebombami. A to są wybuchające beczki. Więc zbierzmy sobie szybko te itemy tutaj, żeby nie dostać firebombą. Au. I tu jest ważny item dla mnie. O, fuck. No nie, come on. Tu jest ważny item dla mnie. Szponiasty pierścień ognia, ale Paweł, Remczak, przecież ty nie bijesz czarami. Ale mimo to, że nie biję czarami, mój miecz zadaje damage ognisty. Więc kawałeczek troszeczkę zwiększa mi się też damage z mojego miecza, nosząc ten ring. Bo on zwiększa damage, który bijemy ogniem, ale też zmniejsza absorpcję naszą rezisty na damage ognisty. I tu jest jeszcze dropdown, którego, o Jezu, za pierwszymi dwoma razami, jak tą grę przechodziłem, nie widziałem. Nie wiedziałem o nim całkowicie. Chyba gdzieś go w końcu zobaczyłem na streamie jakimś, albo na YouTubie, coś takiego.
A i teraz mamy już z głowy. Mamy tu ognisko. Możemy sobie przy nim usiąść. Właśnie usiądźmy, <laughs> żeby odnowić estusy. I możemy się wybrać wyżej. Mnie właśnie zawsze zastanawiało wtedy, jak nie wiedziałem, że tu się da wejść, jak tam do nich wejść. No i właśnie tędy. Tu jest ich niewielu i to jest bardzo proste, ale to jest bardzo ważna droga dla osób, które grają piromancją, ponieważ no tu jest nasz nauczyciel piromancji, którego musimy uratować. Tak. I on robi zium i wraca do nas na chatę. I tyle. To jest to. Co nam jeszcze zostało? Może wróćmy się do ogniska z powrotem. O Jezu. Fuck off. Tam jest jeszcze item, ale po niego pójdziemy sobie troszkę później. Czy on tu skoczy za mną? Chyba nie. Dobra. Wróćmy się... Ej, halo, miałeś nie wstawać. Wróćmy się do Firelink Shrine i oddajmy te popioły pani starej babie. Bo ona da nam możliwość kupienia dość ważnego itema. Daj popioły, popioły grabarza, cyk. I teraz możemy sobie kupić klucz do grobowca, który kupimy, bo tam są odłamki tytanitu, których my bardzo potrzebujemy. Możemy też spalić fragment kości. I nie pamiętam, ale czy ja znalazłem jakiś odłamek? Tak, mam odłamek. Więc też sobie od razu estusika dodatkowego weźmiemy u Andre. I thank you. Dzięki wujku Andrzeju. I ostatnie ognisko. I kierujemy się tam, gdzie były szczury. Tam, gdzie przed chwilą pokazywałem, że są zamknięte drzwi. Bo teraz dzięki temu kluczowi możemy je otworzyć. Tu oczywiście szczur się respi, więc musimy go... Hyc. Tamte szczurki sobie odbiegną, olewamy je i mamy wejście. Tu mamy kapliczkę, w której jest wielka bogini grzechu. Mamy rozgrzeszenie i oczyszczenie. Rozgrzeszenie, czyli jak w każdych soulsach, jak uderzymy NPC i się na nas wkurzy, to możemy się rozgrzeszyć i wtedy już nas nie będzie na nas zły. Mamy przepaskę biodrową do naszego pełnego setu stroju mistrza i tak dalej. DS2 jedyna gra, gdzie moby się nie respią na mod. Aha, masz nieskończoną ilość kukieł. Dobra, i tu, jako że to jest grobowiec, no to będą się respić szkielety. Na szczęście one nie mają żadnego <clears throat> nekromanty, więc nie mamy problemu z tym, że nie umrą raz na zawsze. <clears throat> Wystarczy je raz sklepać i umierają. Za 3001... Aha, to trzeba je kupować. Ja myślałem, że one są na zawsze. Pyk, pyk. Chyba minąłem jeden item. Boże, jak ty długo przygotowujesz z tym atakiem. Ominąłem chyba item, albo go nie zauważyłem, jak podniosłem. Czy ja podniosłem halabardę już? Tak, podniosłem. Nawet nie ogarnąłem, że ją podniosłem.
I tak, tu mamy przejście prosto lub w prawo. Tu czasem jest pies, ale nie zawsze. Tu czasem potrafi jeszcze baba zejść, spaść niechcący. Ale nas interesuje w zasadzie nawet nie ta jaszczurka, tylko te dwa karby dalej. Ale jaszczurkę też zabijemy, jako że dlaczego nie. I cyk, ciężki klejnot, czyli skalowanie do siły. To nam się przyda później, ale jeszcze nie tak szybko. Jak tylko zaczniemy lutować tamto, to przyleci ten pan. Ale z naszą bronią +2 i ringiem ognistym pada na 3 strzały dodatkowe. Wiem, co ominęliśmy, ojej, ojej, dobra. I tutaj jak się idzie prosto, to się nic nie widzi, ale tu, nad nami, jest ciało. I wystarczy je zestrzelić sobie czymkolwiek. Ja nie mogę niby tego używać, ale tak naprawdę mogę. Nikt mi nie zabroni strzelać. Damage'u nie będzie, ale to nie o damage chodzi. I mamy tarczę poświęconą, czyli jak ją trzymamy w ręce, to po prostu powolutku nam się HP odnawia. O, jak ty nie umarłeś? Okej. Szczury na szczęście giną szybko i bezproblemowo. Talizman świętego, to jest znak. To jest znak tego, co nas już czeka przed nami. Bo jak talizman, to na pewno chodzi o cuda. A jeśli chodzi o cuda, to jest tutaj ta pani.
Dark surround.
Oczywiście, że ją dotkniemy. Siema, mordo. Bezprzewodowe dotykanie. Dobra, i pani z nami pogada, ma na imię Irina i przyjmujemy ją na służbę.
Thank you, sweet I.
Żeby nas uczyła cudów po prostu najzwyczajniej. I jesteśmy z powrotem tutaj. A tu jest jej kolega, Aegon of Carim, czyli Aegon, który generalnie jej tam tutaj pilnował, no ale już nie musi, bo jest pod naszymi skrzydłami. I tak, teoretycznie mógłbym się już wrócić i ostatniego zona sprawdzić, ale jak już tu jestem, to chyba od razu sobie odblokuję na dole ognisko. Pojedziemy w dół? Pojedziemy w dół. Ja się wymaksuję na HP, bo przed nami taka walka, która jest dość trudna, bym powiedział. Jak na początek gry. Pamiętam, że jak tu byłem na początku pierwszy raz w życiu, to na tym panu zginąłem dobre 4 albo 5 razy, zanim udało mi się go pokonać. Nie jest wykluczone, że teraz nie zginę. Na szczęście nie. I pan dropi Frostmourna, czyli irytylski prosty miecz, który bardzo ładnie się świeci lodem i w ogóle pięknie wygląda. Ma skalowanie DD? Tak, DD z siłą i zręcznością. Nie jest jakiś super fajny, ale jak ktoś chce pograć jakiś, nie wiem, build, żeby ładnie wyglądać, może na przykład jakiś tam secik z Irithyll sobie zgarnąć, to bardzo ładnie by to wyglądało. Ale ja wracam do mojego kochanego Claymora. I mamy tu ognisko już teraz, od razu. Na przyszłość się przyda, bo niedługo kończymy tego zona tak naprawdę. W ofiarnej drodze. Ale to jeszcze nie teraz, bo jeszcze mamy do sprawdzenia parę rzeczy w poprzednim miejscu.